Dobra, to rozpoczynamy nagrywanie. Idziemy wishować po Laumę. Ej, chyba tylko po nią, bo Flinsa jeszcze nie ma niestety, a chciałabym już na niego zawishować. No i raczej powinno się udać. No jeszcze się obsta- obstawiam. Myślę, czy Wanderer, no ale no nie, no nie ma za dużo postaci teraz przyszło. Historię sobie zobaczmy. Ostatnio mi Chichi wypadła, więc to raczej nie ma problemu, ale zobaczmy na którym, bo nie pamiętam. trzydzieści pięć, no trzydzieści pięć, no czyli coś tam będzie. Dobra, <laughs> kupuj sobie. Kupujemy pięćdziesiąt pięć, o no to można dziewięćdziesiąt równe. O, równe. Dobra. Tutaj też na pewno, ale to nam nie będzie potrzebne, ale można kupić. Można na standardzie, zobaczymy. Dobra, czyli co trzydzieści pięć. Może wcześniej będzie. Prosimy. No niestety nie. Ej, jak ja dawno nie wishowałam w Genshinie, co jest? Duże primo jest uzbierasz na Flinsa, ale co, że mamy wishować na tego? Wanderera? Tylko co jak przegram na... O, Barbara. Co jak przegram na Wanderera? Ej, a o co chodzi z tym, że jak C sześć, to C siedem, C osiem, to na jedną postać, czy już jakąkolwiek mogę sobie tu dać postać, żeby ten setny level zrobić? Bo nawet nie wiem. Czy to jest jeden wspólny, że cokolwiek dostanę, czy to jest, że na konkretną postać? Ale nie, w sumie, bo można dać na Bennetta, no to chyba jeden wspólny jest. I czemu jest jedna czwórka? Proszę drugą. No niestety tylko Barbara. Ja nie mam C sześć Barbary. O, to tego nie wiedziałam. Dobra, czyli teraz ile? pięćdziesiąt pięć. Juuu, wcześniej przyszła! No szkoda, że gwarant, ale wcześniej. Szkoda, znaczy no szkoda, fajnie, że gwarant, bo na pewno ona, ale, <laughs> ale szkoda, że na przykład nie wypadła, a teraz gwarant, albo coś, nie wiem, dobra, za bardzo kombinuję.
Open your eyes.
Juuu, chociaż na tej Arlekin, a nie wiem, na co ostatnio wishowałam, nie mam pojęcia.
My name.
Czekaj, aż sprawdzę, no co ostatnio ja wishowałam. A, po Skirk. A, no to przynajmniej Skirk nie ma, ale jest Lauma. Yeah! No i co teraz? <laughs> Jestem w kropce. dwadzieścia wiszy wydało. Nie wiszuj na Wanderera? No właśnie nie wiem, no bo... No bo to nie jest pewna na Flinsa, no mogę sobie uzbierać. Ale dam sobie confirm. No bo co, tego nie chcę, znaczy tego mam, tą mam, tą mam, tego mam, no jeszcze ta, ale chcę Wanderera, ale... O, znaczy dziewiętnaście dni, no szkoda, że nie cały panel, ale byłoby za prosto. I czemu nie w drugiej tej? pięć, no to super. Dobra, możemy zrobić pięć. Znaczy sześć.
No i teraz cztery, bo to moja ulubiona liczba, zostawiamy. Niech... Teraz po broń Laumy, ale też chcę broń, ale <laughs> też chcę Flinsa, no. A nie, możemy zobaczyć, jaką e, mam tą. A ja miałam nie skipować, no to sobie powiedziałam. O, ale jest przynajmniej czwórka. I chyba zwrot wisha, no to dobra, to mamy więcej. I mamy to. Dobra. Nie wiem, co ja, czemu nie mogę się tak zdecydować. O, a w ogóle co mi tu radzicie? Monę czy Mizuki? Bo ich obu nie mam. To którymś z tych. Zobaczmy sobie ją najpierw. Barbara. C pięć. A co jest na banerze w ogóle? Ona jest? Aha, dobra, to dlatego wypadło. No to tak. Jej. O, ile mam tego, nie wiedziałam nawet. No na pewno ma... A nie, mam. Haha, bo to dlatego, że ja zrobiłam tego. La, ale gdzie ona jest? Lauma.
Do not be afraid, for I am with you.
No to Yelan, Xingqiu, gdzie jest Yelan?
Who's our target this time?
Trzeba tego Xingqiu wreszcie na dziewięćdziesiąt wbić.
Chivalry will never die.
I Raiden.
Stay close and you will live.
Okej. O Jezu, jakie ona ma ładne te. No i teraz mam rozterkę z tym wishowaniem. Co ja mam zostawić, a co nie? Jezu, ale to jest śliczne. Myślałam, że się... A, dobra. O! Ja widziałam to na YouTubie, czy tam gdzieś. Co się stanie, jak podejdzie się? Dzięki! <laughs> Jezu, ale fajne. Dobra, pokaż mi jeszcze raz tego bursta. No pokaż.
With one heart, we pray.
No ładne, ładny ten burst. A nie dadzą już drugi raz. Tacy jesteście. Nie dacie drugi raz. <gasps> Ale się ukłonił przede mną. No jesteście. Iziam. Paczek ma na mnie wyrąbany. A jak ona? Nie miej przecież wyrąbane, idę ja. No teraz to już ma wyrąbane.
No to dobrze poszło. Się dogadaliśmy. Dobra, ale one się kłaniają raz, co jest też mądre. Że nie kilka, co nie? Że też trzeba znać swój ubiór. No chyba najbardziej te Fontaine skrzydła. O Jezu, te... O! Te będą śliczne! Chcę je! Te też chcę, ale jeszcze ich nie mam. Jezus, i one śliczne są. Zostało to wymuszone, ale trudno. Mogę tą broń. Zresztą i tak nie będę w Genshina grała zbyt często, to, to się pobawmy. Broń dla Laumy. Jest to. Jeden, jedno pity. Jedna dziesiątka i do domu. Prawda? No i nie. Wierzyłam to, że będzie ta jedna dziesiątka. Po co ja to robię? Broń Nahidy też jest dobra dla Laumy, w sumie ta. Bo też ma Elemental Mastery. O, a tej to się nie spodziewałam, typiary. No i tak tracę moje piękne wishe. No i tak nie dostanę nic. No trudno. Stringless. Fajnie, że R ileś tam. Tylko pewnie nie dostanę broni Nahidy, tylko broń jakąś nie wiadomo jaką. No dobra, wychodzę. Dostaniesz? Nie dostanę, nie dostanę. Candice. O, dwie czwórki też stringless, ale no fajnie. W sensie. Chociaż tyle mnie to pociesza. No co ty harnaś liczy? Ja i szczęście w Genshinie. Dobrze. <laughs> No właśnie, o tym mówię. Masz sto złotych, które ci dałem? No zobaczymy. Sucrose. <laughs> Czy je wykorzystam? Ej, Sucrose, ja mam C sześć, w sumie to nie wiem.
O, ale fajnie, że czwórki lecą. Nie, no, no dobra, chociaż postacie lecą, <laughs> chociaż tyle. Wish. No i co? <laughs> pięćdziesiąt jeden. Tak? Tak. Czemu tyle czwórek? Postaci w sensie, no, leciało. Trzy. Tutaj też sobie odbierz. Dobra, no bo tutaj, żeby zrobić dziesiątkę, musimy dostać czwórkę. No to robimy. Chociaż to pewnie nie wyjdzie. Jeszcze dziesięć i będzie? Szczerze wątpię. <laughs> Ale no dobra. Czuję to w kościach? A ja nie. W razie co trzeba nazbierać jeszcze wishe. No dawaj! Bez sensu dziewiątkami. No i co? A, muszę nazbierać wishe. O, C jeden dopiero. C dwa. Cyklop tak rzadko dostawałam. Coś jeszcze było? Nie, tyle. A, bo Candice była. Uwaga, dziesiątka uzbierana. Trzymamy kciuki, żeby wyszło chociaż coś. O, dobra, Jelonka dała. Dobra, nie.
Super to kurde po kilku minutach.
<laughs> Czekaj, jest dobra, jest dobra broń, dobra. Juuu. Nie ma! Jej! Kto by się spodziewał?
Wishuj go, póki będziesz miała.
<laughs> Dobra.
Póki nie dostaniesz.
No tak, no dobra, ten stream się nie kończy, dopóki... Nie, żartuję, nie, nie, nie.
No tak.
<laughs> Nie.
No i już, już powiedziałaś już to. Musisz to teraz zrobić.
Nie. Mm-mm.
Ja, a, ja, a, ja, a, ja, a,
E, e. Nie, e. E, e. E, e.
ja, a.
<laughs>
Sama, sama powiedziałaś, więc sama musisz to zrobić. No. Accept your, your chance. Musisz to zrobić.
No pięćdziesiąt, nie, sześćdziesiąt dwa.
Dla Laumy! Dla Laumy! Dla Laumy!
Dobrze, ale przynajmniej jest Yao i Yao C ileś. Zaraz zobaczymy ile. C cztery. Dobra, ale to jeszcze, to jeszcze nie koniec walki, jeszcze się uda.
Lauma lepsza. Broń dla Laumy musi...
Jeszcze się uda. Dobra, wishujemy. Mam sześćdziesiąt dwa.
Jej.
Tak, no. I pięć.
Fucking finally!
sześćdziesiąt dwa z tego, jak dobrze liczę, ale byłam na rozszerzeniu z matmy. Ale dobra.
Matma rozszerzona by the way.
Dobra, sześćdziesiąt trzy. No i nie ma, ale nie traćmy nadziei. sześćdziesiąt...
To jeszcze bardziej pozbierać. Więcej.
Nie, sześćdziesiąt cztery. No i jest ten, to może jakiś zwrot Wisha albo coś, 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 coś. No dobra, ale to i trzymam. Czekaj, ile cztery teraz? pięć. Chyba od pięciu już może być, tak mi się wydaje. To ten cały gambling.
Maybe.
<laughs> Chyba tak. <laughs> Tak. Albo było wcześniej pięćdziesiąt. Czekaj, ile jest? sześćdziesiąt sześć teraz, tak? O, jest! Dobra, nie, dobra, patrzę, nie patrzę, pewnie nie będzie. No dobra, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Jest przynajmniej ta broń.
Ja nawet nie wiem, co, co, co wyskoczyło. Ja mam to opóźnione twojego streama, więc dopiero teraz u mnie wishuję, więc
<laughs> Nie no dobra, nie ma tragedii.
to jeszcze zbierać, żeby dostać.
<laughs> Dobra, jeszcze mamy trzy.
Comeback, comeback.
Może uzbieram? Wątpię, ale może.
Zbierać.
Da, taki optymista z ciebie.
Aha.
Dobra, uwaga, ostatni. To i nie ma. Ale nie, dobra.
Każdy każdy z gwaranta, gwaranta, więc
Spoko broń. No ale i tak ten gwarant mi odejdzie. Kiedyś tam.
to, to, to. Masz jeszcze siedemnaście dni, żeby zbierać na broń dla tej Laumy.
<laughs> No i myślisz, że ja uzbieram osiemdziesiąt wishów w siedemnaście dni?
No.
Nie.
No tak.
No nie. Ale oni sobie dają dwadzieścia, to jakaś tam pomoc.
No tak.
Dobra, ale to mi daje jeszcze dziesięć, tam dwadzieścia, tam czterdzieści, tam pięćdziesiąt, nie uzbieram.
Zbierać będzie.
Mm, no mory nie mam, no.
Ale biedak, kurde, mory nie ma.
No kurczę, ale biedak. I tak samo było na Mawujce. Dlaczego ja mam takiego pecha? Nigdy nie wygrałam na broni, bo tylko dwa razy wishowałam, no ale... <laughs>
A nigdy nie wygrałem na broń. Nie,
Ale nigdy nie wygrałam na broni. Myślałam, że... O Jezus, nie spadaj. Myślałam, że dzisiaj może. Aha, czekaj, bo ona nie ma tej broni. A ma.
To się zdecyduj, czy ma, czy nie ma.
O, jest. Ma, ładna ta lampa. Tak. Invite character.
No moro, no mora.
Może Mona mi przyniesie morę, bo Mona jest biedna i Mory ja jestem biedna, więc się utożsamiamy, więc ona mi przyniesie morę, Mona, morę.
Mora. Ale z czego ma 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 przyjeść z mory, jak nie ma mory? Jest biedna przecież.
Nie wiem. No nie wiem, no niech, niech, niech wymyśli jakoś, no <laughs> nie mój problem.
She's broke.
I gdyby tak, to by było pięknie, gdyby, ale no, no wiadomo, że nie wyjdzie. Dobra, nie, bo zawsze mówię, że wiadomo, że nie wyjdzie. To teraz trzeba powiedzieć, że na sto procent wyjdzie. Na sto procent, sto procent zaufania. I na pewno. Ostatni hazard, ostatni hazard będzie dzisiaj. Dobra, robimy. No i niestety, ale nie, pra, pra, była taka mała złota poświata. Taka mała, następnym razem na sto procent będzie, sto procent, zaufajcie mi. Dobra. No cóż, nie udało się, ale kiedyś się może uda, a najwyżej to zmarnuje się gwarant i tyle. Dobra, no to na razie odcinek z wiszowania kończę tym miłym akcentem dostania na dwudziestu wishach na łbę. Więc tak, cieszę się, bo przynajmniej nie, nie trzymało do końca i może na Flinsa się uda, a jak się zastanowię na broń, to to dogram po prostu.
Even when the night is gone, and even when the sky is hidden from view, still the moon shines its light upon you.
Więc to będzie odcinek na YouTubie, to wszystkich, co to oglądają na YouTubie. Życzę miłego wieczorku, nocy, dnia, nie wiem, wszystkiego. To trzymajcie się do następnego i pa pa!